Wiesiek, mnie się tytułuje.
Panie Wiesławie.
Wolałbym Wiesiu.
Wiesiu?
Wolałbym panie Wiesiu.
Panie Wiesiu.
A nie no, zdecydowanie lepiej. A teraz mi powiedz, jakiego chuja ode mnie chcesz? Czego ty jesteś takim wrzodem na dupie? Czego mi żyć nie dasz? Ty wiesz, że nawet twoja matka, jak cię widzi, to sobie myśli, kurwa, czego ten stary wcześniej nie wyciągnął? Czego, Boże, czego on mnie tak skarał? Powiedz mi, jaki kurwa masz problem?
A bo do sklepu chcę jechać i chciałem się zapytać, czy coś nie trzeba.
A nie, no to ja nic, ale może Garbaty, poczekaj. Garbaty, chcesz coś ze sklepu? On by chciał cztery małpki. Zimne.